Cześć, tu znowu Błażej. Witam w rozdziale drugim, który rozgrywa się jesienią. Misja pierwsza, Ślinotok. Fuj, witamy ponownie. Uuu, nie lubię tej misji. Wróciłem, w samą porę. Jakiś wodnisty glut zwisa z tego urwiska. Wydaje mi się, że może być żywy. Fuj, ja na pewno go nie dotknę. Od dawna niewidziany artysta malarz. No i to są gluty zwisowe, które potrafią tylko zwisać. No i robimy z nich taką linę, na którą będzie, na, no, na którą wlezą te y, tygrysy z dołu. Michu, budzić się, dziady, budzić się. Pobudka. Na górę, już, poszli, poszli. No co tak, no szybciej, no. Dobra. No i teraz musimy się dostać tam. Patrz, jak on się zarąbiście kręci. Dobra. Wow! Haha, jak to się fajnie giba, kurde, nie? Kurde, mam nadzieję, że, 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 że mi się uda, bo kurczę, to byłby fail, jakby mi nie wyszło. Super. Dało rady, dało rady. Kurczaki. Nie. No trudno. Czasem tak się zdarza. E tam, kurde, ale nadwyżka. <clears throat> Większe się nie dało. Dobra. Lećcie, moje maleństwa. Wielozadaniowy poduszkowiec. To jest bardzo skomplikowany level, w którym wykorzystujemy pięciokąt i balony. E, te, tu. I trzeba, no widzicie, jak się kręci, to to się przesuwa. No i trzeba to przesunąć, opuścić, przesunąć i opuścić. Jesteśmy już w połowie. Szybko leci.
No chodź tu. Mm, jeszcze kawałek. Okej, wystarczy. Lądujemy. <clears throat> Gdzieś na tej wyspie jest źródło energii, która zaopatruje w prąd cały świat. Jednak ostatnio jej wydajność jest mniej niż zadowalająca. Hmm. Zanosi się na deszcz. Artysta malarz. Nie ma więcej? O, jeszcze jedna. Cała okolica aż huczy od plotek o gigantycznym kołowrocie wirującym po niebie. Wszyscy poza mną już całkiem powariowali. Artysta malarz. Okej. Lądowanie. Wstawać, wstawać. O, te czarne to są gluty, z których się nie da budować. To są gluty, które tylko są. No startuj. Jakie tłuste te gluty, nie? Kurde. <clears throat> Ja daję rady. Hmm, jeszcze. Chyba gdzieś, gdzieś, gdzieś na środku tego języka. Tu? O, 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 chyba tak. Chyba stąd. No nie? Mm, mm, tak. No nie wiem. Czemu ty się przesuwasz? Ty się nie masz przesuwać. Kto ci pozwolił? A! Nie! O, dobrze. Nie, niedobrze. Dobrze, niedobrze. Da się połknąć te? Super. <clears throat> No. Wyszło. Tylko ten kołowrót się trochę urwał. dwie minuty trzydzieści pięć. Hmm. Cześć, to znowu ja. Musiałem zrobić cięcie, bo nie wiedziałem, jak długo nagrywam. No i wiecie, YouTube by mnie zjadł za dłu- długość. Wietrzny dzień. Nadchodzą wiatraki. Nie. Ten level jest straszny i potworny. No ale trudno. Ja. Weź się powieś.
No i tutaj nie, nie lubię tego levela, bo się wszystko wygiba, a ja lubię jak wszystko... Ja lubię fundamenty. To są solidne, bo niezniszczalne, no ale... No ale jednak. Niesmak pozostał. Nie tu, tu. No i ten wiatrak to potrafi zjeść gluta. Albo balona. Wiatraki miały być źródłem czystej, taniej energii. I zaopatrywać w nią cały świat. Lecz to było za mało. Należało odkryć alternatywne źródło. Artysta malarz. No i tak. Po pierwsze to teraz to jest za ciężkie. No więc... Trzeba podwyższyć to nieco. Czas... A, spoko. No, nie, nie, nie mogę tak. Kurczę, ten level jest gorzej niż znienawidzony przeze mnie. Ten wiatr mnie dobija. Wietrzny dniu, dlaczego jesteś taki wietrzny? Taki dniowaty. Są jeszcze jakieś balony? Ja, nie ma gwizdka jeszcze. Kurde. Nie! No jaki głupi. Ja jestem. Dobra, właśnie straciliśmy dwóch łebków i balona, bo ktoś mi przeszkodził w nagraniu. No i, no i tego. No i w każdym razie s... miałem problem. Dwóch łebków i balona. Kurde, drogo. Drogie te wiatraki. I to niby miała być tania energia. No nie, no kurde. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Co tutaj się dzieje? A, nie, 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 nie. Siedź. Leżeć. Siedź tu. Nie ruszaj się. Dobra, spoko. Ła, leć, leć. Wysoko. Wysoko w niebo.
To niepotrzebne chyba. Znaczy pewnie zaraz się okaże, że to, że to było niezbędne do czegoś. <clears throat> Ale trudno. To też mogę urwać? Hmm, tak, mogę. Dobra. To wieszamy tu. Ej! Ej, ile, ile? Nie, jeszcze się tu zawiesił. Jakie chamstwo. O nie dajcie się zabić. Hmm. O, super. Jak odczepię jednego, to, to się obniży wystarczająco. Obniżysz się? Nie obniżysz. Hmm. A jak drugiego? Kurde. O, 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 jest. Tylko teraz, no oczywiście, że za mało glutów, nie? Żal. Ja się na to nie zgadzam. Się nie zgadzam. No to trudno, spróbujemy to zrobić w następnym odcinku. Cześć.